W twoją stronę, łap! Wyobrażam sobie, co się za chwilę wydarzy. Będzie wyglądało jak kurczak, to zabawne. Wynoście się stąd! Co się dzieje? Nie prosiłam o nic więcej. Przestań, Zak, przestań! Nic nie widzę. Pióra przykleiły mi się do twarzy. To jest po prostu obrzydliwe. Co za koszmar. Wyglądam jak kurczak. To jeszcze nie wszystko. Nacisnęłaś też inne przyciski. Dlatego właśnie dostaniesz mleko. Ile można? I to było przypadkowo. Nie chciałam nic naciskać. Chociaż może mleko to wszystko ze mnie zmyje. Prysznic z mleka to całkiem niezłe rozwiązanie w twojej sytuacji. Dziękuję ci, Zak. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Nie ma za co, Suzy. Zawsze do usług. To jeszcze nie wszystko. Dostaniesz też ogromny kubełek popcornu. Mam nadzieję, że przynajmniej to sprawi ci radość. Popcorn? Dokładnie. No dalej, uśmiechnij się. To wspaniałe! W mojej sytuacji miło jest mieć coś do przekąszenia. Nie przestawaj, Zak. Łapię. Mniam. Ten dzień można przecież jeszcze uratować. Prawie zapomniałam o